Cześć, mówi Szymek. Okazuje się, że MyPaint to znakomity program. Zaraz powiem, w czym rzecz. Nie tylko jeśli chodzi o pędzle, bo prawym przyciskiem myszki mogę widok przesuwać, ale jest taka sprawa, mianowicie odkryłem, że ten program posiada Color History Pop-Up. Jak włączacie klawisz C, to możecie między kolorami przełączać i mogę wrócić do koloru, który wcześniej używałem. Nawet historię pędzli pamięta. Czasami pędzle zostawiają ślady na płótnie, jak korzystam z tego pędzla. Akurat teraz ten problem nie występuje. To musiałem zrobić coś takiego, że spacją klikałem i musiałem dać opcję pencil brush i tą opcję reload brush settings, załaduj ustawienie pędzla ponownie. Jak czasem pędzel szwankował, ale bardzo mnie ucieszyło to, ten fakt ucieszył mnie, że mogę wrócić do koloru poprzedniego, na przykład do tego. Aha, on tak przełącza. Muszę klikać klawiszem C, bo myślałem, że trzeba zaznaczyć kursorem i możecie wrócić do dokładnie tego samego koloru. Więc fajny program, polecam. Pędzle są trochę lepsze niż w programie Krita, ale nie ma opcji do animacji ten program. A do ustawienia pędzla wchodzi się tutaj. Ale dobra, to nie miał być tutorial o tym, tylko o programie MyPaint, o historii pędzla. Tutaj ustawiacie, ale nie będę się o tym mówił. To jest wersja najnowsza, którą teraz pobrałem. Najnowsza kompilacja.